Orędzie Świętego Michała Archanioła przekazane do Luz de Maria de Bonilla dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Umiłowani naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, przyjmijcie błogosławieństwa z domu ojcowskiego. Umiłowane dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, jestem posłany przez Przenajświętszą Trójcę i przez naszą Królową i Matkę, by przynieść wam słowa życia wiecznego. Adorujcie naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. To ten czas, nie inny, jest na to, by każdy z was adorował naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Adorujcie Go w duchu i prawdzie. Przejrzyjcie swoje życie i żałujcie za to wszystko, co zrobiliście w nieposłuszeństwie wobec Bożego prawa. Żałujcie za niewłaściwe postępowanie, za nieposłuszeństwo wobec zadań, jakie nasz Król i Pan Jezus Chrystus i nasza Królowa i Matka wam powierzyli. Kroczcie prostą drogą. Jest dla was ważne przygotowanie się. Nie tylko po to, żebyście stawili czoła temu, co będziecie przeżywać jako część ludzkości, ale niech każdy się przygotuje duchowo, żebyście byli godni przyjąć pomoc moich zastępów niebieskich i przyjąć Bożego Posłańca, tego, którego żaden człowiek jeszcze nie widział, aż my, wasi towarzysze drogi, powierzymy go w bezpieczne ręce. Macie oczy, a nie widzicie. Dzieją się kataklizmy wcześniej zapowiadane, a je ignorujecie. Ludzkość będzie dalej cierpieć z powodu samego człowieka, który używa technologii, by negatywnie wpływać na swoich braci, choć zarazem te same elementy będą trwały dalej. Nasza królowa i matka wylewa łzy z tego powodu.
Dzieci Najwyższego, musicie nauczyć się służyć bardziej naszemu Królowi i Panu Jezusowi Chrystusowi niż własnym gustom albo przyjemnościom. Ludzkość ujrzy wielki ból ludzki z powodu wielkiego kryzysu, który już przeżywacie i który narasta. Dzieci naszej Królowej i Matki, musicie się duchowo wzmocnić, żebyście w trudnych chwilach wymagających podjęcia decyzji nie walczyli po stronie Antychrysta. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się. Te kraje będą mocno cierpieć. Niemcy, Belgia, Kuba, Holandia i Polska. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się. Choroba już nadeszła. Jest bardzo zaraźliwa. Jej mutacje będą liczne. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się. Choroby pochodzące z laboratoriów gwałtownie się rozprzestrzeniają. Człowiek nauki musi powstrzymać eksperymenty laboratoryjne nad zwierzętami. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się mocno za Panamę, Kostarykę, Nikaraguę, Honduras, Meksyk i Florydę. Módlcie się za Europę. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się. Płyty tektoniczne się poruszają i wy cierpicie. Są mocno wstrząsane. Następują trzęsienia ziemi o wielkiej intensywności. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, bądźcie czujni. Gorączka krwotoczna rozprzestrzenia się po ziemi. Módlcie się i przygotujcie. Dzieci naszej Królowej i Matki, ziemia jest zagrożona przez pewne ciało niebieskie. Jest to czas modlitwy i wynagrodzenia. Uwaga! Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, nawróćcie się. Jest to pilne dla ludzkości, by zdecydować się na nawrócenie.
Moje wojska niebieskie nieustannie was ochraniają. Dziękujcie za tę opiekę, nieustannie adorując Przenajświętszą Trójcę. Niech wasze postępowanie będą całe zanurzone w Bożej woli, nie w ludzkiej. Uważajcie na to, co nadchodzi, bądźcie zapobiegliwi, błogosławię was. Któż jak Bóg? Nikt nie jest jak Bóg. Święty Michał Archanioł.